Ta fabryka w tym czasie produkowała, na przykład jeśli chodzi o musztardy, i teraz był podział na musztardy w szklankach, czyli to było w tych małych opakowaniach. I teraz była tak, zwykła stołowa, francuska, angielska mocna, truflowa, na winie, sarepska bardzo mocna i słodka, kaparowa na winie o smaku kaparów, kremsko-chrzanowa i pomidorowa łagodna. Potem były musztardy w ozdobnym opakowaniu. I to była w baryłkach, w maselnicach kryształowych, w mlecznikach, flakonik porcelanowy wzorzysty, kubeczek kryształowy lub kieliszek. To były takie opakowania inne, nie w szklance, tylko bardziej frymuśne. Potem była jeszcze musztarda luzem na wagę w beczkach. Czyli myślę, że z beczek została przekładana do y, różnych naczyń, albo naczynia były tego.
Z własnymi naczyniami, ja wiem dokładnie, jak to wyglądało przed wojną.
Klienci przychodzili, tak.
Tak,
Przychodzili klienci z własnymi, z
Z walizeczką czasem, tak, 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 tak.
tak.
własnymi słoikami, z własnymi...
Tak, bo mój ojciec przyjeżdżał z walizką od razu i wszystkie musztardy przepakowywał.
Zresztą był to jedyny sklep przed wojną, w którym był ogonek przed świętami, przed Bożym Narodzeniem i przed tym
Tak.
I znowu tych, y, ta musztarda w tych beczkach powtarza się y, prawie w tych samych, tak.
był na ulicy ogon. No gatunki to są te same.
Jeszcze była, w, jeśli chodzi o różnicowanie tych musztard, to jeszcze była musztarda w słoikach z gwintem meta- metalowym, czyli to prawdopodobnie jest to ten z tym gwintem metalowym. I też one się powtarzają te same. Och, jeszcze była musztarda w firmowych blaszankach. I znowu to samo. I w wiaderku emaliowanym też <laughs> można było kupić tą musztardę. No i teraz są jeszcze reklamowe faski. I taka faska to jest pięć kilogramów i dziesięć kilogramów. Więc to dosyć dużo. Teraz tutaj to są jakieś nowości. To są szklane beczułki z kolorowymi nakrętkami. Więc tego wszystkiego było bardzo dużo, z tym, że znowu powtarzają się te same ekstra francuska, angielska, truflowa i tak dalej.
No praktycznie te same.
Yy, szklane musztardego, musztarda, aha, i teraz zaczyna się coś innego, bo jest tak, musztarda i majonez.
Czysto cytrynowy w tubach. Tak. Pakowana po dziesięć sztuk. Pojemność tuby circa siedem deko. I znowu się powtarzają te same rzeczy, jak te same musztardy i jeszcze na dodatek jest majonez. I majonez też może być w beczułkach po trzynaście deko. To jest sprawa musztard. Teraz są sosy gotowe. Kabul pikantny, sos tatarski, sos musztardowy łagodny, tomato pomidorowy, majonezowy łagodny i firmowy na majonezie pikantny.
Ten dzisiejszy ketchup.
To byłaby jak gdyby pierwsza część tego, a teraz mamy tytuł taki, druga część. Towary na składzie i to są firmowa oliwa francuska własnego rozlewu.
A to były rozlewane, to były importowane rzeczy rozlewane, te kapary właśnie, oliwa, jakieś takie rzeczy, to już nie powiem.
Tak. Olej jadalny arachide.
No na chwilę to nie wymieniaj tego, bo to są
Tak. Esencja octowa.
Mhm.
Proszek sarepski. Kapary francuskie i ekstrakt bulionowy.
tak jak dzisiejszy magnes do zupy nie
Tego w cenniku nie ma, ale wiem, że jeszcze były
Soki i zaprawy do wódek.
do wódek.
Bardzo duży, duża gama soków i zapraw do wódek.
Mhm.
Ten nagłówek papieru firmowego, który tutaj
Mhm. Taki rozbudowany.
No oczywiście.
ma, jest rozbudowany i tutaj ma jeszcze medale.
Mhm.
To są medale z, wiem, że z Francji, z Paryża, z, z wystaw y, y, takich, ale to trzeba by było, tak, ale trzeba by było y, przez szkło powiększające, bo
Spożywczych.
Nie tyle ci to.
to, to, to może ty przeczytasz, to będziesz wiedział.
To na pewno i Londyn, i Paryż będzie.
Nie, nie, nie to.
Nie wiem, tego się nie odczyta, to ten.
A to jeszcze to bardzo wczesne, ten dlatego, że jeszcze są po rosyjsku napisy, po rosyjsku
Tak, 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 tak.
Tak, tak, wypadło.
napisy.
A to już jest dalszy papier yy, i tu już jest Grzybowska dziewięć adres, bo tutaj nie wiem, czy jest adres.
A tu jest Grzybowska dziewięć, to jest prawdziwe.
Jeszcze idą też
I tutaj poza na, napisem, nazwiskiem i, i że to jest Warszawa i tak dalej, to jest z boku napisane dziesięć złotych medali i dwa razy Grand Prix.
Grand Prix fabryki.
I w takim razie ja bym zapytał, co się, co się działo od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego?
Fabryka funkcjonowała dalej, aż do otwarcia małego getta. I w momencie stworzenia małego getta fabryka została wyrzucona z Grzybowskiej i w wynajętym lokalu zaczęła funkcjonować na Mariensztacie. Jedna z bocznych ścian na Mariensztacie to jest dzisiejsza, ta, ta, ten mur, który, ten, ten boczny ścian podwórka było to było na, na skoku. I tam do okresu powstania funkcjonowała fabryka. Jednocześnie tam był, ponieważ na to, żeby fabryka istniała i była zgoda, musieli produkować częściowo dla, dla Niemców, jako, jako dostawy oczywiście płacone było, ale Niemcy byli nabijani w butelkę, bo było robione nie z gorczycy, tylko gorczyca była wyciskany, olej sprzedawany dla Polaków, a ich było na chudo zrobione z puchu. To zostało w trzydziestym, poza tym tam też produkcja była tego I F U, to wtedy się tak nazywała, to powiedzmy z licencji I F U, produkowany coś w rodzaju magii, też erzac wtedy, no bo nie było z czego. No i do powstania, w powstaniu w trzydziestym dziewiątym roku w szlak trafił wszystko.
No ale trzeba tu powiedzieć, że w czasie wojny ojca nie było,
Prowadziła matka i stryj. Natomiast druga połówka została od...
czyli Aleksander Schweitzer
Aleksander odstąpił od spółki. Tego wolałbym nie nagrywać, <laughs> niech pan to wyłączy.
zrezygnował ze spółki.
Zrezygnował ze spółki, bo podpisał Volkslistę i ojciec, znaczy ojciec z niewoli, matka tutaj i stryj powiedzieli, że albo, albo odkupujesz od nas połówkę, z Niemców prowadzić nie będziemy.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Albo sprzedać połówkę i po prostu on sprzedał tą połówkę. I został tylko ojciec i stryj i do...
I już do końca.
Czyli pan, państwo przez całą wojnę, znaczy pan, państwa rodzina prowadziła tę firmę, nie było nadzoru niemieckiego, tak?
prowadziła, znaczy nie. Nie, nie było. Nie, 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 od czasu do czasu.
Mogę włączyć już, tak?
Tak, tak, proszę bardzo. Od czasu do czasu oczywiście kontrola, no bo to była produkcja między innymi dla nich, to kontrole jakieś przychodziło, wojsko brało, no ale płacili normalnie.
No, bo wojsko też brało to, takie swoje tam takie jakieś tam kanty.
No. Tak jak mówię, trochę podkantowane, bo to było zakamuflowane prasy do oleju to były zakamuflowane, tak żeby to tylko były te prasy, które były tylko na Mariensztacie, na Grzybowskiej tego nie było. No i w czterdziestym czwartym
To znaczy tylko prowadziła fabrykę mama i stryj Fredek, tak.
mama i stryj.
Alfred Schweitzer.
No i w czterdziestym czwartym oczywiście wszystko szlag trafił.
Na ile duża to była fabryka? To znaczy zarówno ta przedwojenna, jak i ta z Mariensztatu.
Na ile?
Mhm. Ile zatrudniała pracowników?
Około dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu kilku to nie było dużo. I później oczywiście to wszystko zostało zniszczone. Udało się wyciągnąć maszyny z Mariensztatu, młyny same. Resztę było zburzone i spalone, ale młyny to były żeliwne młyny z kamieniem, także to się udało odzyskać i z powrotem wróciło to na Grzybowski, z tym, że Grzybowska też był budynek zupełnie zniszczony.